Cześć! Pokażę Wam tutaj 12 pozycji w klasycznej Sivananda jodze i też alternatywę łatwiejszą dla każdej z tych 12 pozycji. Filmik dla początkujących, czyli jak zacząć przygodę z jogą. Zaczynamy! Close your eyes. Relax. I zaczynamy. Zaczniemy od tego, że na głównym ekranie znajdziecie pozycję łatwiejszą, alternatywę dla tej pozycji głównej, pozycji klasycznej, która jest w prawym dolnym rogu. Skupmy się na tym głównym ekranie, na pozycji dla początkujących. Zaczynamy od pozycji dziecka. Teraz mierzymy swoje łokcie, kładziemy łokcie na matę, zaplatamy ręce przed sobą w taki koszyczek, podnosimy pośladki do góry i wykonujemy pozycję delfina, czyli przekraczamy swoim podbródkiem linię nadgarstków, bierzemy wydech, idziemy w dół i wdech, pośladki do góry i z wydechem schodzimy niżej, a z wdechem podnosimy pośladki do góry. I tutaj ćwiczymy swoje przedramiona, ćwiczymy nadgarstki, czy ćwiczymy ramiona, czyli jest to pozycja, która ma nas przygotować do tego stania na głowie, które widzieliśmy w prawym dolnym rogu, ale tak, żeby po prostu powolutku się do tego przygotować. Świetnie. I kolejna pozycja w klasycznej Sivananda jodze to świeca, czyli pozycja numer 2. Zobaczycie ją w dolnym prawym rogu, ale skupmy się teraz na tym głównym ekranie, czyli pozycja alternatywna. Leżycie sobie wygodnie na plecach i nogi obunóż, podnosimy nogi do góry, stopa aktywna, czyli palce w kierunku piszczela. I to wszystko. Odkładając nogi, pamiętajmy o tym, że możemy się asekurować swoimi dłońmi. Kolejna pozycja to jest pług. Pozycja numer 3 w klasycznej Sivanandzie. A alternatywa na tym głównym ekranie, czyli możemy przejść do świecy, podnieść nogi wysoko i opuszczać prawą nogę, lewą nogę pojedynczo w dół. Wydychając powietrze, opuszczamy nogę, a biorąc wdech, podnosimy nogę do góry.
Jest jeszcze jedna alternatywa. Jeżeli nie możemy zejść do pługu klasycznego, to można nogi rozszerzyć. Wtedy jest dużo łatwiej zejść do tego pługu i przenieść ręce nad głowę, można dotknąć swoich stóp. Wtedy jeszcze troszeczkę ułatwiamy sobie wygięcie i wejście do pługu. Dobra, wychodząc z tej pozycji zaasekurujemy plecy, podnosimy nogi do góry i wyrolowujemy się z pozycji, odsuwając biodra od głowy. Pozycja numer 4, czyli ryba. Zazwyczaj w Sivanandzie nie stosujemy żadnych poduszek, żadnych wałków, żadnych innych zewnętrznych ułatwień, tylko staramy się wejść w jakąś łatwiejszą pozycję. Natomiast tutaj z doświadczenia wiem, że pomaga to początkującym oswoić się z pozycją, czyli jakaś poduszka albo zwinięty koc, zwinięty ręcznik pod odcinkiem piersiowym. Ma być na tyle wysoko, żebyśmy mogli się delikatnie na nim opierać i pogłębić swoją pozycję. Pozycja numer 5, czyli skłon do przodu. Klasyczna wersja to skłon do przodu obu nóż, do obu nóg, a łatwiejsza wersja to skłon do jednej nogi, druga noga zgięta w ten sposób. Stopa jest aktywna, palce aktywne, czyli stopa jest do siebie, do piszczela, kolano przyciśnięte do maty, czyli noga prosto. Prostujemy plecy, bierzemy wdech i z wydechem opadamy nisko. Staramy się nie zbliżać tylko głowy do nóg, żeby nie zaokrąglać tutaj lędźwiowego, tylko zbliżać całą klatkę piersiową do swojej nogi. Łapiemy się niekoniecznie za stopę, to może być piszczel, to może być kolano. Ważne, żeby nie oszukiwać, żeby robić tyle, na ile możemy sobie pozwolić w tej pozycji. Świetnie. I wychodząc z pozycji, bierzemy wdech, przesuwamy się na początku do przodu na maksa, potem dopiero podnosimy swoje ciało, ręce, tułów do góry. Robimy jeszcze oczywiście drugą stronę i przechodzimy do kolejnej pozycji. Pozycja numer 6 to pozycja kobry. Trudność tej pozycji regulujecie sobie przez podniesienie klatki piersiowej do góry. Im wyżej, tym oczywiście trudniej.
Natomiast pozycja, która może wydać Wam się łatwiejsza, może być dla Was łatwiejsza, to pozycja sfinksa, czyli zamiast dłoni w miejscu pod ramionami kładziemy nasze łokcie. I w ten sposób trzymamy nasze ciało, naszą klatkę piersiową w górze. Pozycja numer 7, czyli świerszcz. Pozycją alternatywną dla świerszcza, czyli tą pozycją, którą teraz widzicie na głównym ekranie, będzie po prostu półświerszcz. Zaplatamy ręce w ten sposób, jak widzieliście na ekranie. Kładziemy ręce prosto pod naszym ciałem i podnosimy nogę pojedynczo do góry. Co jest ważne, żebyśmy tutaj nie rotowali bioder w ten sposób, czyli podnoście nogę do góry, ale niech biodra zostają przyklejone do maty. Analogicznie pełen świerszcz, czyli teraz w dolnym prawym rogu, podnosimy obie nogi do góry. Nie jest to pozycja, którą trzymamy długo, parę sekund i z wydechem opuszczamy nogi na matę. Dobra, i kolejna pozycja, pozycja numer 8, czyli łuk. Tutaj analogicznie do poprzedniej pozycji zrobimy łuk i zrobimy też pół łuk, czyli w pełnym łuku, jak to widzimy w prawym dolnym ekranie, łapiemy się za obie nogi, za obie stopy i wyginamy kręgosłup, ciągnąc nogi w dół i ciągnąc klatkę piersiową do góry. Jako alternatywę robimy to pojedynczo, czyli wyginamy na początku jedną, potem drugą stronę ciała. Łokieć zostaje na ziemi do asekuracji i wychodzimy z pozycji z wydechem. Wracamy do pozycji krokodyla. Pozycja numer 9, czyli skręty kręgosłupa. Plecy proste, nogi proste, jedna noga zostaje prosto, drugą nogę krzyżujemy w kolanie. Podnosimy ręce do góry, bierzemy wdech, z wydechem skręcamy swoje ciało i obejmujemy nogę w ten sposób. Przy drugiej nodze będzie widać to jeszcze dokładniej. I teraz patrzymy na główny ekran, to jest pozycja łatwiejsza. Chodzi tutaj głównie o sposób objęcia tej nogi. W prawym dolnym rogu widać tą klasyczną pozycję Sivanandy, ale to jest coś, do czego możemy dążyć. Przede wszystkim teraz skupmy się na tym, żeby to było wygodne, żebyśmy mogli po trochu pogłębiać tę pozycję. Bo tutaj uwaga, w jodze nie chodzi o to, żeby te pozycje wszystkie były super wygodne. Mamy sobie znaleźć taką granicę, która jest wygodna, ale zarazem wymagająca i przesuwać ją centymetr po centymetrze.
Więc tak jak widzicie teraz na głównym ekranie, można sobie objąć nogę w ten sposób, złapać się za udo, bądź tak jak w prawym dolnym rogu, wygięcie wtedy jest większe. Pozycja numer 10 to pozycja balansująca, czyli ćwiczymy tutaj mentalnie skupienie i fizycznie balans. Pozycja, którą spotkamy najczęściej na lekcji dla początkujących, to jest pozycja drzewa, czyli ta asana, którą widzimy na głównym ekranie. Natomiast na lekcji bardziej zaawansowanej spotkamy już na przykład kruka, czyli tą pozycję, którą widać teraz w dolnym prawym rogu. Jeżeli chodzi o łatwość wykonywania drzewa, to regulujemy ją przez podniesienie nogi. Im wyżej, tym może być delikatnie trudniej. A chodzi o to, żeby złapać balans i żeby utrzymać go nie tylko też z tym balansem wejść do pozycji, ale też z balansem powoli, elegancko wyjść z tej pozycji. Prostujemy jedną nogę, podnosimy ręce do góry z wdechem i trzymamy ręce w górze. Oddychamy przez nos, wdech i wydech przez nos. Oczy raczej otwarte, bo jest dużo trudniej wykonać tą pozycję z zamkniętymi oczami. Ok, 11. pozycja to pozycja skłonu w przód na stojąco. Klasyczna pozycja wygląda w ten sposób, jak widzimy w prawym dolnym rogu, czyli na prostych nogach robimy skłon w przód. Natomiast jeżeli chcemy sobie tą pozycję ułatwić troszeczkę, to uginamy nogi, możemy złapać się za łokcie z drugiej strony nóg, obejmując je w ten sposób. I nogi niech będą ugięte. Bierzemy wdech i z każdym wydechem delikatnie prostujemy nogi. Aż albo będą proste, albo uznamy, że to już jest ta granica, której na dzień dzisiejszy przekraczać nie będziemy. Potem możemy sobie spuścić ręce w dół i tak bezwładnie, bezczynnie poleżeć. 12. pozycja, ostatnia w serii, to jest pozycja trójkąta. Nogi szeroko, jedna stopa wzdłuż maty, druga stopa w poprzek maty. Przechylamy się w stronę, w którą będziemy się schylać i przechylamy się, opierając jedną rękę prostą na piszczelu, druga ręka prosto nad piszczelem, nad głową. Ważne jest, żeby ta głowa nie dyndała przysłowiowo, tylko żeby była tak jak na filmiku prosto. I skupmy się na razie na tym głównym ekranie. To jest pozycja łatwiejsza. Natomiast to, co widzicie na ekranie z prawej strony, to jest pozycja trudniejsza. Regulujemy tą trudność przez pogłębianie ruchu ręką. Druga strona analogicznie tak samo. Spójrzmy teraz na tę prawą stronę, na dół. To jest pozycja, w której możemy dociągnąć tą rękę aż do momentu, w którym będzie równolegle do podłoża. Wychodzimy z pozycji i super, dzięki, to by było na tyle dzisiaj. Jeżeli chcesz więcej tego typu filmików, to kliknij, zasubskrybuj i widzimy się następnym razem.